Witajcie kochani. Przepraszam, że długo, długo mało aktywny, ale no naprawdę w domu i, i w pracy przytłoczenie, kochani. E, zaległe losowanko dla Was. Jak widzicie. E, zobaczymy, co nam tu wpadnie. E, i lecimy. Boom. Anabel. Mm. Zobaczymy później, co ona tam z sobą reprezentuje. Czwóreczka fioletowa. Także mogło być gorzej, przynajmniej z wydarzenia. Walen. To już trzyma poziom, to losowanie. O, druga Anabel. <laughs> No i można narzekać, można się wściekać. Zobaczymy. Bum. Azar. Na jakąś piąteczkę z wydarzenia poprosimy. Bum. Gormek. No blisko, blisko. Ani piąteczka, ani z wydarzenia, ale... Hmm. Bum, jest głupi. No, za mądry nie jest chyba, no ale okej. Anabel, co ona robi? Odwołuje, regeneruje zdrowie. Także taka, powiem wam, tu mieszanina Rigarda i Sabiny to jest. Tak przynajmniej widzę. A głupi zadaje obrażenia, tarcze. Hmm. No dobra, no. Przynajmniej jakieś urozmaicenie wśród tych bohaterów pierwszego sezonu. E, także cóż, kochani. No dzięki za obejrzenie. Przepraszam jeszcze raz, postaram się jakoś Wam to tutaj pomalutku z powrotem jakby wejść na te właściwe tory. I co? Widzimy się w następnych filmach. Dzięki, że czekaliście i dzięki, że obejrzeliście. Trzymajcie się.